Witam wszystkich, z tej strony Łukasz z kanału Życie jest cudem, więc twórz je świadomie. Dzisiaj przede wszystkim chcę Was serdecznie powitać i wysłać Wam mnóstwo miłości. Chcę Wam powiedzieć dzisiaj o tym, czy jesteś gotów, gotowa zaufać samej, samemu sobie. To jest naprawdę bardzo ważne. Czy wciąż sam siebie oszukujesz, czy wciąż sam sabotujesz swoje życie? Chcąc osiągnąć coś, robisz podświadomie rzeczy, które cię blokują w tym wszystkim. Nie wiem, chcesz być bogaty, ale nic w tym kierunku na przykład nie robisz. Chciałbyś mieć większą wypłatę, ale nie byłeś u szefa zapytać o podwyżkę. I tylko narzekasz wciąż i wciąż i wciąż, jak ja kiedyś. Weź swoje życie w swoje ręce i zacznij działać. Chcesz zarobić większe pieniądze? Nie wiem, wyślij CV, zacznij myśleć, co by można było zrobić, a pomysły przyjdą ci do głowy. Tylko nie bój się tych pomysłów, zacznij wreszcie działać. Ja <laughs> mam wrażenie, że obejrzałem już cały YouTube, jeżeli chodzi o filmy motywacyjne i tak dalej. Wreszcie jest czas, gdzie zaczynam działać i widać tego wymierne efekty. Naprawdę można to zobaczyć, można to poczuć, że moje życie się zmienia, że robię rzeczy, których zawsze się bałem. Bałem się, nie wiem, zainwestować w cokolwiek, że stracę i niejednokrotnie straciłem. Ale to była szkoła, to była droga, która poprowadziła mnie do tego momentu, gdzie teraz inwestuję i wiem, jak zainwestować, wiem, w co zainwestować, wiem, co zrobić, żeby zyskać. I to się udaje po prostu z dnia na dzień coraz lepsze wyniki, coraz większe pieniądze spływają do mojego życia. I to zewsząd, nie tylko sam muszę za nie pracować, ale też wszechświat daje mi obfitość w różnych innych postaciach. Nie wiem, typu choćby nawet jakichś gratisach. Tutaj czy na giełdzie udaje się wypracować naprawdę fajne pieniądze. Kurczę, no żyjmy, ludzie, obudźmy się i działajmy. Bo samo słuchanie jest owszem bardzo ważne, bo tak zwane afirmacje, powtarzanie sobie z każdego dnia rano, że dam radę, że wierzę w siebie, że wiem, czego pragnę, naprawdę dużo zmienia. U mnie to trwa już kilkanaście miesięcy, ale to widać, widać efekty tego. Po prostu Brak wiary w samego siebie po prostu nie ma nic gorszego. Wierzmy w to, że potrafimy. Rano wstań, powiedz sobie do lustra, tak, dzisiejszy dzień jest dniem, w którym zwyciężam. I to się będzie działo. Każdy dzień będzie dla ciebie czymś niesamowitym. Przechodzisz obok ludzi, uśmiechnij się do nich. Pokaż, że jest po prostu ci w życiu dobrze. Ci ludzie potrzebują tego, bo oni też, że tak powiem, żyją we śnie. Nie są jeszcze wybudzeni, więc dla nich to jest coś, co nawet taki drobny uśmiech, czy miłe słowo, dzień dobry, ładnie dzisiaj wyglądasz, czy cokolwiek, to dla nich jest coś dziwnego, co być może ich obudzi. <clears throat> Sprawi, że zaczną czegoś szukać, zaczną gdzieś czytać. Ja osobiście przesłuchałem, <laughs> śmieję się, że już cały YouTube odnośnie motywacji, odnośnie zmiany samego siebie, odnośnie rozwoju duchowego. No jest to niesamowite. Zacznijcie choćby od czasu dla siebie. Dajcie sobie 15 minut czasu dla siebie. Usiądźcie, zacznijcie, nie wiem, medytować, zacznijcie rozmyślać o tym i zobaczcie, co się dzieje w waszych głowach. Tam naprawdę, założę się, jest mnóstwo, mnóstwo niekontrolowanych myśli, nad którymi czas najwyższy zapanować. Bo to one tworzą wasz świat, one tworzą wasze jutro, że tak powiem. To, o czym myślisz dzisiaj, determinuje twoje jutro, więc naprawdę poświęć sobie chwilę. Naprawdę ukochaj siebie. Powiedz, że wreszcie dojdziesz do tego, że jesteś najważniejszą osobą w twoim życiu. Bo to rozmowa z tobą samym jest czymś, co buduje twoją przyszłość. Pomyśl sobie, ja dam ci taki przykład, który całkiem niedawno zacząłem stosować taką metodę. Zaczynam tworzyć coś pięknego, coś cudownego i od razu w głowie, nie tylko w mojej, tylko na pewno w waszej, pojawia się głos, że nie dasz rady. Ty się do tego nie nadajesz. Dlaczego? Przecież nie jesteś w stanie tego zrobić, nie jesteś godny tego, żeby mieć, nie wiem, dużo pieniędzy, żeby mieć cudowną rodzinę, żeby twoje życie było niesamowite. Ja, jak słyszę ten głos w głowie, on się pojawia, ale ja mu mówię wyraźnie, zamknij się. Nie chcę cię słuchać, bo ja wiem, czego chcę w swoim życiu i wiem, do czego dążę. Każda minuta mojego życia to jest coś niesamowitego. To jest coś, co naprawdę od niedawna daje mi takiego powera, że ja co rano wstaję i jestem już uśmiechnięty, zadowolony z życia. Bo po to tu jestem, nie po to, żeby narzekać. Narzekanie wywalcie. I taka dobra rada jeszcze. Wyrzućcie ze swojego życia, jeżeli tylko możecie, wszelkiego rodzaju dziwne media. Telewizję, radio, po prostu to są media, które chcą wami sterować. Jeżeli chcecie być sterowani, jak najbardziej możecie oglądać, jeżeli nie, taka dobra rada, zrobicie jak uważacie. Wywalcie to z życia.
Zobaczycie, jakie będą rezultaty, jeżeli wyrzucicie z życia reklamy, czy na przykład wiadomości. To są informacje, które ściągają was cały czas w dół. Tam nie ma dobrych informacji. Poszukajcie sobie dobrych informacji w internecie, tam już znajdziecie. Możecie znaleźć coś, co was podniesie, ale na pewno nie te media. Dobra, bo się trochę rozgadałem. Ja wam życzę cudownego dnia, dużo uśmiechu, radości i pamiętajcie, życie jest cudem, więc zacznijcie je tworzyć swoimi myślami, uczuciami, swoją wewnętrzną, niesamowitą siłą, którą macie. Bo pamiętajcie, jesteście częścią wszechświata, częścią Boga. Także lecimy dalej z tym życiem. Trzymajcie się, pa!